Wujek Porada oszukuje i okłamuje ludzi. A i jeszcze robi im wodę z mózgu. Cześć, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś. Może część z was zada sobie takie pytanie. Żalisz się, wujas, czy się chwalisz? W sumie na to w dupie. Wszystko i tak zależy przecież od was, jak wy to oceniacie. Eee, na początku nagrałem coś takiego, że tam, a wujas, ty oszuście, złodzieju, manipulujesz, e, są sami debile wokół ciebie, którzy łykają te twoje idee, które kupują od ciebie e, twoje warsztaty, które jeżdżą z tobą na te wyjazdy. E, no ale wiadomo, głupich nie sieją i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ktoś obserwuje też mój fanpage, to pewno, na pewno spotkał się z takimi gdzieś tam opiniami. Ale chciałem wam dzisiaj powiedzieć moje patrzenie na, na tą rzeczywistość. Jest taki tekst, że ktoś tam ciekawy powiedział, Jezus Chrystus się nazywał, że po owocach go poznacie. O co to chodzi? <laughs> No właśnie dzisiaj będzie o tym film. Eee. Parę dni temu miałem taką sytuację, byliśmy na tym wyjeździe swoim w Bieszczadach i no i kto tam obserwował, to wie, a kto nie, no to opowiem historię. Idziemy do Bieszczad, się okazało, bu, coś nagle mi strzeliło w samochodzie, za chwilę zapaliła się kontrolka od oleju, okazało się, że ja myślałem, że w coś uderzyłem pod spodem i że wleciał olej. Okazało się, że wcale to nie jest prawda, po prostu ktoś źle dokręcił ten korek na wymienienie w serwisie, ale nie o tym dzisiaj jest ten film. No i dobra, no zostawiłem ten samochód, jakoś tam ogarnąłem, było to koło Kielc, więc w niedzielę jak wracaliśmy, zostawiłem to w cholerę, jak wracaliśmy w niedzielę z Bieszczad, to wezwałem asystent, zawiozłem ten samochód do Suzuki, no i zostałem u... E, chciałem użyć słowa przyjaciółka, no ale tak w sumie to chyba mogę używać słowa przyjaciółki. Zostałem u swojej koleżanki przyjaciółki, która jakiś czas temu, nie wiem ile to już było, może z rok temu było nas na R T Z-cie, była niedawno na naszym jednym wyjeździe, teraz jest na drugim wyjeździe. Jedzie z nami teraz na Zanzibar. U niej nocowałem, no i się okazało, że ten samochód nie zostanie od razu naprawiony i koleżanka Monika, serdecznie ją pozdrawiam, powiedziała, wiesz co, Adam, w sumie to ja teraz jestem na chorobowym, więc spoko, jak chcesz, to weź mój samochód a, i mi go później przywieziesz. No ja mówię, ale jeszcze masz jeden samochód. Ja mówię, spoko, luz. Ja mówię, wow. Za chwilę pęk, na Messengerze dostaję informację od e, Zbyszka, który właśnie teraz zaczął robić racjonalną terapię zachowań. Mówi, Adam, mam cię wolne, a chcesz, to po ciebie się przyjadę. <laughs> I tak sobie kurde mówię, wow! I wtedy sobie pomyślałem, może, jakie ja mam zajebiste teraz życie. A czemu mam zajebiste życie? Bo otaczają mnie ludzie, którzy właśnie w takich momentach są w stanie zaproponować mi swoją pomoc. A tak naprawdę to nie chodzi o pomoc, bo bym sobie poradził, bo przecież bym pojechał pociągiem albo cholera wie co, bo jestem ogarniętym człowiekiem, tylko chcą ze mną po prostu się podzielić albo ze mną poprzebywać. Dzisiaj to jest dla mnie bardzo ważne. To powiem wam, że się wzruszyłem. Po prostu się wzruszyłem. No idąc tą terminologią, jak na początku filmu, to znaczy, że hmm, ciągle mam tak mocny system, że tak mogę tych wszystkich ludzi zmanipulować, żeby oni poświęcili swój czas, pieniądze, swój samochód i przyjechali z Bydgoszczy do Kielca, to jest w cholerę daleko, a niedaleko, kurde, jakoś to jeździ po świecie, ale tam to jest w dwie strony, to jest jakieś siedemset kilometrów. Ktoś chce oddać mi swój samochód. Ja pierdolę, ja naprawdę muszę być niezłym kolesiem, który bardzo zajebiście manipuluje ludźmi, którzy oddają mi swoje właśnie pieniądze, którzy... Właśnie, to było początkowe pytanie. Wujas, żalę się wam teraz, czy się chwalę? I to, i to tak naprawdę, bo z jednej strony to mam taką niezgodę, jak co chwilę ktoś coś pisze, jestem takim kurwa debilem, kurde, i tam zaczynam sobie robić tym krzywdę, kurde, ale potem kiedy z tymi ludźmi, ale potem zaczynam dzięki racjonalnej terapii zachowań, żyję na faktach. No teraz mówię tak. Hmm. Coraz więcej ludzi wspiera moją ideę, przynosi rzeczy, naszą fundację, te rzeczy e, sprzedajemy w takiej albo w takiej formie, z tego utrzymujemy, przepraszam, siedlisko. Coraz więcej ludzi przychodzi do mnie na, na te moje szkolenia, chcą mi płacić, jest ich coraz więcej. Wow. Czyli podoba się moja idea, coraz więcej ludzi subskrybuje mój kanał. A właśnie, jeśli nie subskrybujesz kanału, to zapraszam. Coraz więcej ludzi jeździ z nami na wyjazdy i to jest tak raz, dwa, nigdy nie wykupowałem żadnej reklamy, żeby to reklamować. Teraz mamy ten wyjazd na Zanzibar, już prawie jest cała grupa. A i to w takich ciężkich czasach, bo teraz jest ten koronawirus. I wtedy sobie zawsze zadaję pytanie, Adam, dlaczego ty cały czas jeszcze zaśmiecasz swój umysł, zajmujesz się właśnie, no właśnie, czym ja się zajmuję? Swoim starym życiem. Zajmuję się swoim starym życiem, czyli patrzeniem na tym, że wszyscy muszą mnie lubić, że wszyscy muszą mnie kochać. Nie, nie muszą. Nie wszyscy muszą rozumieć moją ideę, nie wszyscy muszą mnie rozumieć, mogą mnie nienawidzieć, mogą mnie wyzywać od złodziei, od manipulantów, od prania, od głupków, którzy kurwa nie mają wiedzy, a coś robią. Okej, ja wiem, co robię. To co, trochę się pożaliłem, trochę się pochwaliłem, a tak naprawdę lubię się z wami tym dzielić. Czy w takiej formule face to face, czy przez fanpage, czy przez YouTube. To jest dla mnie dzisiaj bardzo ważne. Ja to robię dla siebie. Jeśli ty coś wyciągasz z tego, wow, zajebiście. Kocham was, ludziska. Tak naprawdę was kocham, kurwa, naprawdę. I to nawet tych, którzy kurwa właśnie piszą te rzeczy. Niektórych z was się boję jeszcze i nie chcę sobie robić wami krzywdy, bo jeszcze mam nieprzepracowane pewne rzeczy w umyśle. Może kiedyś będę miał większą przestrzeń. Trzymajcie się.